Prace rutynowe można powiązać z niektórymi zdarzeniami. Powiązanie to usprawnia wpisywanie zdarzeń do karty jałówki krowy. Zobaczmy, jak to wygląda. Stworzę nowy schemat pracy rutynowej, jakim jest ocena BCS po wycieleniu i powiążę go ze zdarzeniem ocena BCS. Uzupełniam formatkę. Nazwa pracy, rodzaj zwierząt, zdarzenie odniesienia, czas optymalny do wykonania oraz maksymalny i minimalny. Ustawiam przypomnienie jeszcze przez tydzień. Zaznaczam, że praca jest powiązana z BCS. Tutaj także mogę ustawić powiadomienie SMS dla pracownika. Klikam przycisk Zapisz. W kalendarzu utworzyły się prace. Klikam na boks na pulpicie z wykazem prac aktualnych i zaległych na dziś. Klikając na niebieski kwadracik wybieram opcję Potwierdź wykonanie. Wyświetli mi się wtedy formatka, rejestracja lub wskazanie wykonanego pomiaru BCS. Jeżeli ja lub któryś z moich pracowników wpisało BCS tej sztuce w terminie odpowiadającym terminom tej pracy, będzie to widoczne na tej liście. Jeżeli takie zdarzenie nie zostało jeszcze zarejestrowane w programie, klikam Zarejestruj. Program zapyta mnie, czy chcę ocenić BCS rutynowo, czyli wpisać jedną ogólną ocenę, czy szczegółowo, wpisując każdej wyznaczonej partii ciała odpowiednią ocenę. Tym razem wybieram ocenę rutynową. Praca w kalendarzu została potwierdzona, a zdarzenie wpisane do karty krowy.